Witaj na kanale tripnavigo.pl. Dziś zabieram Cię do Częstochowy, miasta położonego w południowej Polsce, nad rzeką Wartą, które liczy około 200 tysięcy mieszkańców. Nasz spacer po Częstochowie zaczniemy od rzymskokatolickiej parafii pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła. To jeden z najstarszych kościołów w mieście, którego początki sięgają średniowiecza. Świątynia zachwyca gotycką architekturą, pięknym ołtarzem i bogato zdobionym wnętrzem. Z kościoła świętego Jakuba Apostoła kierujemy się w stronę placu Władysława Biegańskiego, serca Częstochowy i jednego z najpiękniejszych placów w mieście. To tutaj krzyżują się główne aleje. Centralnym punktem placu jest budynek Urzędu Miasta w Częstochowie. Wzniesiony na początku XX wieku, wyróżnia się reprezentacyjną fasadą i pięknymi detalami architektonicznymi. To miejsce, gdzie od lat toczy się administracyjne życie miasta. Z placu Władysława Biegańskiego wchodzimy na Aleję Najświętszej Marii Panny, reprezentacyjną ulicę Częstochowy wytyczoną w pierwszej połowie XIX wieku. Jej powstanie było związane z rozwojem miasta i potrzebą stworzenia szerokiej, eleganckiej arterii prowadzącej prosto do Jasnej Góry. Aleja ma trzy odcinki oddzielone placami i jest ozdobiona szpalerami drzew, zabytkowymi kamienicami oraz licznymi sklepami, kawiarniami i restauracjami. Spacerując nią, możemy poczuć klimat dawnej Częstochowy i obserwować, jak miasto łączy tradycję z nowoczesnością. Na końcu alei czeka na nas klasztor Jasna Góra, duchowe serce Polski i cel milionów pielgrzymów. Historia tego miejsca sięga drugiej połowy XIV wieku, kiedy to książę Władysław Opolczyk sprowadził do Częstochowy zakon Paulinów z węgierskiego klasztoru w Budzie. Było to w roku 1382. Wtedy właśnie powstał klasztor na Wzgórzu Jasnogórskim. Paulinom powierzono opiekę nad cudownym obrazem Matki Bożej, który według tradycji książę otrzymał od króla Węgier, a ten z kolei miał go przywieźć z Rusi. Od tego momentu Jasna Góra stała się miejscem szczególnego kultu maryjnego, a z czasem celem pielgrzymek z całej Polski i spoza jej granic. Rozwój zabudowań klasztornych na Jasnej Górze to historia wielu stuleci, w której każdy etap pozostawił swój ślad w architekturze. Po sprowadzeniu Paulinów w roku 1382 powstał pierwszy, skromny kościół i zabudowania klasztorne. Były to obiekty drewniane i murowane, dostosowane do potrzeb niewielkiej wspólnoty zakonnej. W XV wieku rozpoczęła się rozbudowa w stylu gotyckim. Powstał murowany kościół, wieża i część zabudowań mieszkalnych. W kolejnych stuleciach klasztor stopniowo przekształcano w potężną twierdzę. W XVI i XVII wieku wzniesiono mury obronne, bastiony i bramy, co było odpowiedzią na zagrożenia militarne tamtych czasów.
Po obronie Jasnej Góry przed Szwedami w 1655 roku zaczęto wprowadzać barokowe przebudowy. Kościół otrzymał bogate wnętrze. Powstały kaplice, w tym słynna kaplica Cudownego Obrazu. W XVIII i XIX wieku rozbudowano skrzydła klasztoru, dodano nowe zabudowania gospodarcze i pielgrzymkowe. W wieku XX i XXI prowadzono prace renowacyjne i modernizacyjne, dbając o zachowanie dziedzictwa i dostosowanie sanktuarium do przyjmowania milionów pielgrzymów rocznie. Wchodząc na teren klasztoru jasnogórskiego, jako pierwsza przed nami wznosi się Bazylika Jasnogórska, główny kościół sanktuarium. Ma barokowe wnętrze pełne fresków, rzeźb i złoconych ołtarzy, a to tutaj odbywają się najważniejsze uroczystości. Tuż obok znajduje się kaplica Cudownego Obrazu Matki Bożej, serce Jasnej Góry. To właśnie tutaj przechowywany jest słynny wizerunek, przed którym modlą się miliony pielgrzymów. Kiedy spojrzymy w górę, zobaczymy wieżę jasnogórską, wysoką na ponad 100 metrów. Można wejść na jej taras widokowy i podziwiać panoramę Częstochowy i okolicznych wzgórz. Otaczają nas potężne mury obronne i bastiony. Pamiątka czasów, gdy klasztor był twierdzą. Wciąż można zobaczyć tu armaty i strzelnice pamiętające wieki minione. W jednym ze skrzydeł znajduje się skarbiec i arsenał, pełen bezcennych darów wotywnych, historycznych trofeów i pamiątek narodowych. Dalej mieści się Biblioteka Jasnogórska, prawdziwy skarb pełen starych druków, rękopisów i dokumentów, które opowiadają historię sanktuarium i zakonu. Na terenie klasztoru znajdują się także dom pielgrzyma i zabudowania gospodarcze, które zapewniają noclegi i zaplecze dla przybywających tutaj pielgrzymów z całego świata. Jeśli chcesz poznać Jasną Górę jeszcze bliżej i odkrywać z nami inne niezwykłe miejsca w Polsce i Europie, subskrybuj TripNavigo. Jasna Góra słynie przede wszystkim z cudownego obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, znanego też jako Czarna Madonna. To ikona o wyjątkowej historii. Według tradycji powstała w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, a do Częstochowy trafiła w XIV wieku dzięki księciu Władysławowi Opolczykowi. Charakterystyczne są na niej ciemne oblicze Matki Bożej oraz dwie rysy na prawym policzku, które, jak głosi legenda, powstały podczas napadu na klasztor w XV wieku. Od wieków obraz otaczany jest czcią i uważany za opiekuna narodu polskiego. Jasna Góra to także symbol odwagi i wiary dzięki obronie klasztoru w czasie potopu szwedzkiego. W 1655 roku niewielka załoga pod dowództwem przeora Augustyna Kordeckiego przez 40 dni odpierała ataki znacznie silniejszych wojsk szwedzkich. Zwycięstwo to stało się inspiracją dla Polaków w walce o wolność. Z Jasną Górą związane są również śluby jasnogórskie, złożone przez króla Jana Kazimierza w 1656 roku we Lwowie.
Król ogłosił wtedy Matkę Bożą Królową Polski, powierzając jej opiece naród i zobowiązując się do obrony wiary oraz troski o poddanych. Współczesną formę ślubów odnowił prymas Stefan Wyszyński w 1956 roku, co było ważnym wydarzeniem w trudnych czasach powojennej Polski. Podsumowując, zdecydowanie warto odwiedzić Częstochowę. To miasto, w którym historia, kultura i duchowość splatają się w wyjątkowy sposób. Od zabytków, takich jak kościół Świętego Jakuba, przez Aleję Najświętszej Maryi Panny, po Jasną Górę, każde z tych miejsc opowiada swoją niezwykłą historię. Na zakończenie naszej dzisiejszej podróży zapraszamy Cię na wystawy do Miejskiej Galerii Sztuki w Częstochowie. Tym razem możesz tam zobaczyć wyjątkową ekspozycję z rysunkami znanego satyryka Edwarda Lutczyna. Subskrybuj kanał tripnavigo.pl, aby odkrywać z nami kolejne fascynujące miejsca w Polsce i Europie. Odwiedź także naszą stronę TripNavigo, gdzie czekają na Ciebie ciekawostki i rabaty na podróże.